Cześć! W kolejnym moim filmie chciałabym podyskutować o kolejnym ciekawym temacie, jakim jest żywienie niemowląt. Jeżeli ktokolwiek to ogląda, <laughs> ma podobny problem i zastanawia się, w jaki sposób ułożyć ten jadłospis, to myślę, że jeżeli obejrzy ten film, to może troszeczkę rozjaśni mu się w głowie. Ja miałam właśnie podobny problem, kiedy przestałam karmić mojego pierwszego synka, przestałam karmić tylko piersią, zaczęłam wprowadzać pokarmy stałe. Tutaj pojawił się problem, ponieważ wiedziałam, jak przygotować taki posiłek, albo jaki słoiczek mu podać, ale kompletnie nie miałam pojęcia, w jaki sposób ułożyć jadłospis. To znaczy, kiedy powinien co dokładnie jeść. Ja jestem konkretna i lubię wiedzieć, czy o tej godzinie powinien jeść, pić mleko, o tej godzinie powinien jeść śniadanie, o tej kolację. O tym nie mogłam znaleźć żadnych informacji. A tak naprawdę co? Dawać obojętnie, obojętnie co, obojętnie kiedy? No chyba nie. No właśnie. Także przeczytałam kilka książek, przeczytałam kilka stron, może więcej niż kilka stron internetowych i byłam bardzo ciekawa, gdzie są te informacje. Rozmawiałam też z lekarzem, to żadnych konkretów, z moją mamą też nic konkretnego, także w końcu po jakichś tam miesiącach trochę mi się w głowie rozjaśniło i ułożyłam jadłospis. Z pierwszym dzieckiem był on podobny, aczkolwiek troszeczkę się różnił. Z drugim dzieckiem to właśnie teraz o tym chętnie opowiem, bo jestem jakby w temacie. Laura ma 7 miesięcy prawie i mamy taki ułożony jadłospis, który bardzo nam pomaga i mam nadzieję, że komuś też pomoże, także chętnie go zaprezentuję teraz właśnie. I przy okazji opowiem trochę o rozkładzie dnia naszego, bo to się wiąże. I ja przepisy brałam z książki kucharskiej i z internetu i trochę od mojej mamy, także to jest w ogóle zupełnie inny temat. Jeżeli ktoś ma ochotę, żebym taki film nagrała, to jak najbardziej. Ale teraz opowiem o tym, w jaki sposób zaczęłam dochodzić do tego naszego rozkładu, do tego jadłospisu. I teraz tak, kiedy Laura skończyła 6 miesięcy, to zaczęłam podawać jej nie tylko jeden pokarm stały, ale też owoce. Jej Zaczęłam wprowadzać. Pierwszym posiłkiem, jaki Laura dostaje, jest mleko. Około godziny 6, kiedy się budzi, o 6 rano. Następnie jest czas na zabawę, to jest około 2 godzin, około godziny 8 Laura dostaje śniadanie. I właśnie to jest ten element, który wprowadziłam. Następny śniadanko wygląda następująco, to znaczy zawiera najczęściej jakiś twarożek, jakieś owoce albo jogurcik i owoce. Generalnie bazuje na owocach. To jest nasz pierwszy pokarm stały. Następnie jest czas na zabawę. A właściwie nie na zabawę, bo na zabawę był. Teraz jest czas na spacerek. Razem ze starszym synkiem wychodzimy na spacer. Tutaj Laura sobie śpi. To jest czas jej drzemki. Około godziny 11 budzi się z tej drzemki. Najczęściej jesteśmy już w domu albo właśnie wracamy. I około godziny 11 dostaje swoją drugą porcję mleczka. I później właśnie w tym momencie jest czas na zabawę, tutaj się bawi, zazwyczaj już nic więcej nie dostanie, chyba że ta zabawa troszeczkę się przeciągnie, to wtedy dostaje odrobinę soku owocowego pomieszanego z wodą. Później jest czas na drzemkę, ta drzemka jest dłuższa niż pierwsza, trwa 2-3 godziny. I jak Laura się obudzi, to tak mniej więcej po pół godzinie gdzieś około dostaje swój obiadek, czyli drugi posiłek stały. To jest ten drugi posiłek stały w ciągu dnia. I obiadki też właśnie są różne, ale o tym też mogę chętnie pogadać, ale to w innym filmie, z czego się składają te obiadki. I później znowu jest czas na zabawę i to właśnie obiadek około 4. Później około godziny 6 jest czas na kolację. Kolacja to jest albo płynna kasza, to raczej rzadko, albo mleko po prostu, ponieważ Laura jest fanką mleka ciepłego i po tym jej się łatwiej uspokoić i przygotować się do snu. I tutaj jest koło godziny 19 jest czas na kąpiel i później kładziemy ją spać około godziny 19 i to jest koniec jedzenia na cały dzień. Także w ten sposób właśnie wygląda ten rozkład, czyli mleko, posiłek stały, mleko, posiłek stały i mleko. I wydaje mi się to sensowne, dziecku naszemu też to odpowiada, nie skarży się, nie ma żadnych problemów z brzuszkiem, także myślę, że wszystko jest ok i dobrze przybiera na wadze, jest szczęśliwe, radosne i kochane. Także może komuś przydadzą się te informacje zebrane przeze mnie i wiem, że jest to zawiła kwestia, jeżeli ktoś jest rodzicem swojego pierwszego dziecka i nie ma pojęcia o tym, jak żywić swoje dziecko, to pewnie ma podobne doświadczenia, bo wiem, jak ciężko jest znaleźć takie informacje, także może komukolwiek przyda się to, co właśnie powiedziałam i chętnie zaprezentuję jeszcze kilka filmików, także zapraszam do subskrybowania, bo mam jeszcze dużo, dużo pomysłów. Także pozdrawiam serdecznie i dziękuję bardzo za uwagę.